Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotujemy sobie sos barbecue na bazie whisky. Zapraszam. Sos barbecue świetnie pasuje do burgerów bądź potraw z grilla. Do przygotowania sosu potrzebujemy cebulę, czosnek, papryczkę chili, oliwę z oliwek, krojone pomidory, cukier, paprykę wędzoną, sos Worcester, sos sojowy, ocet balsamiczny i whisky. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał i przejdźmy do przepisu. Przepis znalazłam już w moim tygodniu. Sos barbecue z whisky. Rozpocznij gotowanie. Do naczynia miksującego wrzucamy sto gramów cebuli, trzy ząbki czosnku, dziesięć gramów papryczek chili z gniazdami nasiennymi. Zakładamy pokrywę. Miksujemy pięć sekund, obroty pięć. Składniki zgarniamy na dno naczynia miksującego. Dodajemy dwadzieścia gramów oliwy z oliwek. Zamykamy naczynie miksujące bez miarki. Mamy teraz dusić cztery minutki, sto dwadzieścia stopni, obroty pozycja pół. Otwieramy naczynie miksujące i dodajemy czterysta gramów krojonych pomidorów, dwadzieścia gramów cukru brązowego, jedną czubatą łyżeczkę papryki słodkiej wędzonej, trzydzieści gramów sosu Worcester, dwadzieścia gramów sosu sojowego i dwadzieścia gramów octu balsamicznego i na koniec czterdzieści gramów whisky. Ja mam Jacka Danielsa. Zamykamy naczynie miksujące i na górę zamiast miarki kładziemy koszyczek. Teraz będziemy gotować piętnaście minut, sto dwadzieścia stopni, obroty, pozycja dwa. Przygotowany, ugotowany sos przeleję do szczelnie zamykanych słoików. Dajcie znać w komentarzu, do czego używacie sos barbecue, z czym najbardziej lubicie go jeść. Ja dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.